Siema, z tej strony Byku, witam was w kolejnym rajdzie na kanale. Dzisiaj ze mną jest Hiori.
Siema.
Rajdujemy dzisiaj bazę na online i Hiori.
O. Są przed nami. Są typy przed nami.
Tak są. Hiori ogólnie zaprosił mnie do grania, do rajdowania z nim dzisiaj, także propsy dla Hioriego.
Dzięki. Leży jeden.
Okej, okej.
No.
Górę masz. Słabo widzę trochę.
No.
Pa, zrobię przysługę dla widzów i dla siebie. Od góry czy od dołu mówisz? Może od góry.
No dobra. Tylko tutaj sobie były drabinki, on jedną rozjebał.
Dobra, nie żyje gościu. Drugi się zrespił, bo go słyszałem. Dobra, wlatujemy tu.
Spoko.
Na dwie siądzie, na dwie.
No dawaj. Na dwie to. No.
Okej.
Poboczna baza wspólnoty. Szybko dawaj.
Kurwa, labirynt.
Ja pierdolę. Dobra, jebaj dawaj.
Może od góry jednak, bo labirynt.
Bo oni mają te coin flaga. Dobra, dawaj, podbujemy się.
User joined your channel.
Tam budujemy się teraz do nich. Postanawiamy, że tu od góry jednak trzeba. Jest typek góra. Dobra, typek nie żyje. Ogólnie widzowie też część z was chciała tylko rajdy, także żeby każdy coś dla siebie znalazł na tym kanale, to teraz od skocznia zrobimy sobie po prostu zwykły rajdzik na odcineczku. Ostatnio trochę survivala też było, także myślę, że żaden z widzów nie będzie narzekał na razie. Dobra, typek nie żyje.
A te typy zaraz przyjdą, ten Sebastianek.
Wiesz co, wejdziemy im na chatę i się obronimy już. A z której strony oni mogą iść, jak tu przychodzą?
Od Everett.
Dobra, gdzie wbijamy?
Może tutaj to rufa.
W rufa mówisz?
No nie wiem, czy mocne drzwi, oni tam na pewno korytarz mają.
Na ile ruf pada drewniany?
Dwie lub trzy. Ej, a bo tu są zejścia niżej jeszcze.
No są.
Ej, to weź poczekaj. Ja tylko wejdę tam na górę.
Może przeskanuj, co?
Idą typy, widzę ich.
Dobra.
Jedna drabinka rozwalona.
Sadzę cekę jedną.
Uważaj, tam są pod drzewami. Ej, i przeszedł na drzewo. Na razie jednego. Full. Ej, jeden full jest przed nami. Leży.
Dobra, Miko padł.
Potem zbieramy Miko.
Dobra, sadzę od razu dwie.
Dobra.
Kurwa, wyjebało nam te. A pa, i to nie strzeliło jeszcze, kurwa.
<laughs> Ej, ale oni tam climba mają, także weź tam im rozwal i tepnij do mnie, tu stoję na górze. Jesteś?
Są tu. Chcą się chyba napierdalać.
Biją do ciebie?
No, bez kitu, nie wiem skąd.
Czekaj. Zrobiłem wjazd po całej bazie i nic nie znalazłem. Tutaj ładuję. Są za tą ścianą, uważaj.
Dobra, tam będzie chyba ten. Lód. Ale na trawie jest. Typ full. Kurwa, z maplem przyszedł. On ma 0, 0 ma. Weź go tam zabij.
Co on odpierdolił?
Tam jeszcze Miko jest.
Padli obaj.
Nice.
Homować z tym maplem na razie?
No, na razie homuj. Oni tego nie odbudują w takim czasie.
Czekaj, dobra, już jebnę to sam może.
Dobra.
Chociaż spróbuję.
No gdyby ten Miko mnie zabił, Jezu, już zero miał.
Chociaż dobra, wysadzę go z RPG.
Ten geniusz.
Posypało się, posypało. Coś się wysypało, ej.
A, okej, dobra. Ej, to weź
Rafki się chyba A nie, to kola, kurwa. Co to za bambole są? Chcą się bić, dobra. Ogarniam mniej więcej, gdzie są.
Ej, jak chcesz, to możesz tepać do mnie. Nie wiem, czy masz tepa.
Ej, dobra, weź, mordo, mordo, wyjdź. Nie wiedzieliśmy, że to wy. Wejdźcie, weźcie, wyjdźcie. Chodźcie, chodźcie, zbierajcie ich. Chodźcie, zbierajcie ich. Mordo, mordo, zbieraj ich. Chodź tu, zbieraj ich. Nie wiedzieliśmy, chodź. Pa wyszedł. <laughs> Siema, chodź, chodź, mordo, chodź.
Co? Co za kurwa dzieciak.
Chodź, wyluzuj. Chodźcie, wyluzujcie, no. Just chillin', just chillin'. Jakie debile, ja pierdolę. <laughs> Jakie spierdoleńce, ja pierdzielę. Co za łebki. Ej, łazi ktoś. Są tu, są tu, są tu.
Okej, dobra, idę, idę.
Dobra, padł jeden.
Wyjść tam do nich?
Wysadzam.
Jest coś?
Nope. Dobra, już chyba skończyła się ta baza. Nie wiem.
Ej, a tu? Czekaj, to też zrejdowane?
Czekaj, jeszcze tutaj mogą coś mieć. Bo wyżej to nic nie ma. Wyżej jest gówno.
No, no.
A, dobra, wjeżdżam tu. Chyba nie wybuchł. Kurwa, ale wyjebał mi, wyjebał mi. Potepali się do nich.
Mało ma, mało ma.
Dobrze, dobrze.
Leży.
Że tamtego trzeba poskładać. Kurwa. Uważaj, uważaj, uważaj. Dobrze, dobrze. Jeszcze jest jeden, ten z pompą.
Kurwa.
Kurwa, ja tam nie wskoczę, ni chuja. Ale sobie zbiorę stąd itemki. Kurwa. Ała, poskładał mnie. Dwie pompy mają.
Kurwa, z dwóch stron jeszcze ten Miko rozjebałem.
Dobra, podjedziemy tam, rozpierdolę ich szybko i wychodzimy stąd.